Witajcie kochani, oglądacie Patrzaj to, a to jest dwunasta już recenzja minifigurek serii dwunastej. Myślę, że opakowanie doskonale już znacie, więc przejdę od razu do dostania się do środka. Do tego celu wykorzystam moje zielone nożyczki. Opakowanie już jest nacięte, ja potrzymam Was jeszcze w niepewności. Pozbędę się ulotki zawierającej kod do gry i wysypię zawartość tej saszetki. Wygląda na to, że po raz kolejny z tej serii mamy do czynienia z kobietą. Przyjrzyjmy się bliżej tej figurce. Figurką, którą wylosowaliśmy, jest Jean, ale w damskiej wersji. W serii szóstej mieliśmy męskiego przedstawiciela, czyli mężczyznę, Jeana mężczyznę. Tym razem w serii dwunastej mamy śliczną, drobniutką kobietę Jeana. Gotowa figurka przedstawia się następująco. Torsik, warto powiedzieć, że torsik nadrukowany jest dwustronnie. Po raz kolejny dostajemy te dwukolorowe rączki zrobione z, z dwóch warstw plastiku. Bardzo fajnie. Cieszę się z tego, że LEGO nie podjęła się tej próbie tylko raz w serii Simpson, ale widzę, że po raz kolejny dała nam figurki z dwukolorowymi rączkami. Dla mnie jest to coś fenomenalnego. Sama figurka posiada bardzo fajny nadruk, pięknie zarysowany biuścik, takie bolerko, chyba tak to się fachowo nazywa, ja tam nie jestem znawcą, jeśli chodzi o, o modę, tym bardziej damską, damską odzież, ale chyba to jest coś, coś w rodzaju bolerka. Twarzyczka figurki wygląda sympatycznie, naprawdę bardzo fajnie. Figurka puszcza w naszym kierunku oczko. Fajnie to wygląda, bardzo, bardzo miły detal. Atena miała złote usta, zaś ten dżin, ta dżin ma usteczka w kolorze srebrnym. Do tego jeszcze jakieś tutaj, co to dokładnie jest? Jakieś gwiazdki. Posiada jeszcze jakieś srebrne gwiazdki na policzkach. Wygląda to bardzo, bardzo sympatycznie. Jeśli chodzi o spód figurki, w tym przypadku zamiast nóżek mamy taki dymek wskazujący na to, że jest to taka postać astralna. Dżin jak dżin, tak? Dżin, czyli duch. Jako akcesorium figurka ta dostaje taką złotą, złotą lampę oliwną, no, z której zresztą wyskakuje taki, taki dżin. Jest to zarazem jej, jej dom. Jeśli chodzi o nakrycie głowy tej figurki, mamy tutaj blond włosy, ale ze złotym nadrukiem. Tutaj jeśli chodzi o, o tą kitkę, to mamy tutaj jeszcze jakąś broszkę, nie broszkę w kolorze złotym, więc nie jest to, nie są to jednokolorowe włoski. Fajny, fajny detal, detal. W ogóle same włoski to jest nowa forma.
To jest, to jest coś, co pojawiło się dopiero w tym roku, czyli absolutna nowość i wygląda to fajnie. Wygląda to fajnie i trzyma się głowy też dosyć, a nawet bardzo mocno. Dla mnie absolutny plus, bardzo duży plus. A teraz podsumowując, figurka ta jest zabawną, fajną figurką, takim puszczeniem oka w naszą stronę, no dosłownie wpuszczeniem oka. Dżin zawsze kojarzył mi się właśnie z rodzajem męskim, tutaj mamy też wydanie damskie. Rzecz bardzo fajna i sympatyczna. Jak znaleźć dżina? Bo powiem wam, że dżin występuje dosyć rzadko. Szukając tych figurek natrafiałem na nie bardzo, bardzo rzadko. Przede wszystkim szukamy lampki, tej, tej lampy oliwnej. Jeśli chodzi o nóżki, w tym przypadku ten, ten dymek, ale będę mówić tak uproszczając nóżki, trudno mi było to zlokalizować, więc tutaj potwierdzałem sobie, w pierwszej kolejności szukałem nakrycia głowy, czyli szukałem tych, tych włosów i w drugiej kolejności szukałem lampy oliwnej. I teraz tak, dlaczego potwierdzałem sobie? Gdyż podobną fryzurkę, dokładnie taką samą fryzurkę posiada jeszcze tropiciel dinozaurów, z tym, że w tym przypadku jako akcesorium jest łuk. Jeśli szukacie dżina, wyczujecie takie, takie włoski, ale, ale na potwierdzenie znaleźliście łuk, znaczy, że macie tropiciela dinozaurów. Przejdźmy zatem do omówienia kodu wypukłościowego. Szukamy trzech kropek w dolnej krawędzi zgrzewu, dwóch ukośnych kropeczek po lewej stronie zgrzewu i jedną po prawej stronie zgrzewu, mniej więcej w pośrodku tego zgrzewu, czyli na wysokości tych znaków oznaczających serię minifigurek. Podsumowanie. Figurka fajna, figurka sympatyczna, ale dla mnie nie jest to figurka, którą musiałbym mieć. Jak najbardziej ja polecam tą figurkę, choćby ze względu na takie fajne elementy jak blond włoski z nadrukiem do tego, sympatyczną główkę, którą można wykorzystać w takim malowaniu ekstrawaganckim. Na przykład możemy zrobić jakąś, jakąś fajną, fajną dziewuszkę, która idzie na dyskotekę. Torsik też jest bardzo fajny i można go swobodnie, myślę, że bez problemu wykorzystać w swoich mocach. Dobra, myślę, że nie ma się tutaj nad czym rozgadywać, więc żegnam się z wami. Do usłyszenia już niebawem. Cześć.